Wielebni księża według urzędów i godności, szanowna rodzino zmarłego księdza profesora, drodzy wierni siostry i bracia. Usłyszeliśmy przed chwilą fragment 11 rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza. Poprzedza go objawienie Ojca i Syna. Jezus mówi o swojej ścisłej relacji, relacji z Ojcem i ukazuje Jego miłujące oblicze. To oblicze mogą rozpoznać jedynie ludzie prości i pokorni. A zaraz potem wybrzmiewa zachęta: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Chcemy odczytać to zdanie w kluczu dzisiejszego wydarzenia. Jezus pragnie, abyśmy przyszli do Niego w prostocie naszych utrudzonych i obciążonych bólem i smutkiem serc. Z pokorną odwagą zbliżamy się zatem do Jezusa, który, jak głęboko wierzymy, pocieszy nas w każdym naszym utrapieniu. Jest dzisiaj nas tak dużo. Uczestniczymy w uroczystościach żałobnych księdza profesora Alojzego Rotty. Tak zawsze o nim mówiliśmy, ksiądz profesor. Żegnamy osobę nietuzinkową, kapłana na wskroś oryginalnego, którego życie zamknęło w sobie, jak mówi Księga Mądrości, czasów wiele. I żeby odkryć tę oryginalność, na samym początku trzeba przywołać pewien rytuał. Daleki zupełnie od jakiejkolwiek liturgii, dyskusyjny, ale wielce charakterystyczny dla księdza profesora. Celebrował go ponad 60 lat. Na stole w jego mieszkaniu oprócz rzeczy typowo kapłańskich leżał zawsze tajemniczy futerał. Jego zawartość przypominała przenośny zestaw chirurgiczny, a było w nim wszystko, co jest potrzebne do przygotowania fajki. Kiedy starannie skomponowana mieszanka tytoniu znalazła się w jej główce, już po chwili roztaczał się wyjątkowy zapach. I ten zapach potwierdzał obecność profesora, to, że profesor jest. Ten zapach był jednocześnie rodzajem niepodrabianego identyfikatora, który zwiastował, jak można było się przekonać przez te wszystkie lata, a potwierdzają to także kapłani, którzy tutaj pracowali, potwierdzał aromat osobowości wykształtowanej i dojrzałej, osobowości starannie uformowanej w domu rodzinnym, w szkole, w Gnieźnieńskim Seminarium Duchownym i w Rzymie, na Papieskim Uniwersytecie Gregoriańskim. Byłoby jednak czymś niepoważnym zredukować refleksję nad życiem księdza profesora do jednego i to, przyznajmy, kontrowersyjnego upodobania. Każda śmierć zaprasza Do pewnych podsumowań i podziękowań. Zachęca do spojrzenia wstecz i odkrycia na nowo początków życia. Wracamy zatem do roku 1934, kiedy to Alojzy Rota przyszedł na świat w domu Pawła i Rozalii jako najstarszy z pięciorga rodzeństwa. Okazuje się jednak, że miał jeszcze starszą siostrę. Urodziła się 9 lat wcześniej, w 1925 roku, a siostrze było na imię Diecezja Gdańska. To była siostra i jest nadal siostra z poważnym posagiem, którego korzenie sięgają ewangelizacyjnej misji świętego Wojciecha. Złączył się z tą siostrą nie więzami krwi, ale relacją duchową jako chrześcijanin, a potem kapłan. Wraz z nią wzrastał. Ona w tajemniczy sposób z siostry przekształciła się w matkę, bo mówimy o wspólnocie Kościoła jako o matce. I diecezja gdańska była matką dla księdza profesora. Ta więź ujawniła się także w fakcie, że Kościół katedralny w Oliwie ze względu na miejsce zamieszkania państwa Rotów stał się miejscem przyjęcia przez Alojzego sakramentów świętych, chrztu, spowiedzi, bierzmowania i kapłaństwa. 89 lat życia księdza profesora to w historii Kościoła pontyfikat ośmiu papieży, od Piusa XI do Franciszka i czas posługi, podkreślmy to, wszystkich biskupów gdańskich, od grafa Edwarda Ororka poczynając, na obecnym księdzu arcybiskupie Tadeuszu kończąc. Jako dziecko i bardzo młody chłopiec w przedwojennym Gdańsku ksiądz profesor zetknął się z różnymi wyznaniami. Sam opowiadał, jak w niedzielne przedpołudnie szedł z całą rodziną do kościoła w towarzystwie sąsiadów protestantów. W pewnym momencie katolicy skręcali do katedry oliwskiej, a protestanci szli dalej do położonego nieopodal kościoła, który należy obecnie do ojców cystersów. Wszyscy do jednego Chrystusa. I pewnie gdybyśmy chcieli streścić ten pierwszy etap życia księdza profesora, ale także i kolejne, to powiedzielibyśmy śmiało, że jego dewizą było wszyscy do jednego Chrystusa. Nigdy nie wyczuwało się w tamtych czasach wrogości, jakichkolwiek antagonizmów na tle wyznawanej wiary. I ta postawa ekumeniczna uformowana w profesorze Alojzym wiele lat przed Soborem Watykańskim II owocowała także w jego kapłańskiej posłudze. Traumatyczne doświadczenia wojny i siermiężny komunizm nie wpłynęły na jedność państwa Rotów, choć przeżywali jak każdy w tym czasie swoje trudności. Aby pomóc ojcu w utrzymaniu licznej 14-letni Alojzy podjął pracę w Banku Handlowym w Gdańsku, a potem w Narodowym Banku Polskim. Jednocześnie uczył się w liceum ogólnokształcącym dla dorosłych w Sopocie. Egzamin zdał w roku 1952. I w tym samym roku w siedzibie Kurii Biskupiej w Gdańsku złożył dokumenty z prośbą o przyjęcie na studia teologiczne i wyświęcenie na kapłana diecezji gdańskiej. Ponieważ diecezja nie miała jeszcze dzisiejszym językiem, był klerykiem eksportowym z rąk biskupa Edmunda Nowickiego już w Oliwie. Zawsze z pewnym błyskiem w oku mówił, że w kościele i w świecie procesów była zawsze prosta i trzeźwa. Nie znosił pompatyczności, zadęcia. Zawsze dbał o to, aby nic nie zasłaniało Ewangelii i samego Chrystusa. Po pięcioletniej posłudze w diecezji na różnych placówkach w Gdańsku i w Sopocie wyjechał w 1963 roku na studia do Rzymu, na papieski Uniwersytet Gregoriański. Bezsprzecznie historia Kościoła była jego wyjątkową pasją. Nie tylko studiował ją w podręcznikach i źródłach, ale chłonął całym sobą jako świadek Soboru Watykańskiego II. Na jego oczach dokonywały się istotne zmiany w liturgii, rozwijał się ekumeniczny dialog, kształtowały się nowe relacje między Kościołem i światem. Rzym niewątpliwie wpłynął na sposób postrzegania Kościoła przez księdza profesora. Niebagatelną rolę odegrał również trzyletni pobyt na stypendium naukowym w Niemczech. Po powrocie do kraju pracował w kurii, pomagał w parafii Najświętszej Marii Panny w Sopocie. Tam prowadził m.in. duszpasterstwo akademickie SODA i pewnie tutaj w przestrzeni naszego kościoła są wychowankowie księdza profesora Alojzego. Niemal do samego końca wielu studentów utrzymywało kontakt ze swoim duszpasterzem. Ale ksiądz Alojzy zostanie przede wszystkim zapamiętany jako seminaryjny wykładowca. Przez 43 lata prowadził w seminarium duchownym w Oliwie zajęcia z patrologii, historii Kościoła i ekumenizmu. Większość księży zgromadzona tutaj na tej dzisiejszej uroczystości to jego uczniowie. Odkrywał przed nami bogactwo ojców Kościoła, chciał, żebyśmy choć trochę polubili Marcina Lutra, a jednocześnie przypominał, że ci, co nie idą razem z nami do Chrystusa, nie są przeciwko Niemu. Kiedy dobiegał końca czas wykładów księdza profesora, otrzymał podziękowania. Było to w Wielki Czwartek. I pamiętam jak dziś, kiedy ksiądz profesor, który był niechętny do przyjmowania jakichkolwiek podziękowań, pojechał.
I wtedy ówczesny metropolita gdański zachęcał go do tego, żeby powiedział cośkolwiek na mszy krzyżnej. I wtedy ksiądz profesor w swoim stylu powiedział, że już 43 lata mówiłem, dzisiaj już nic nie powiem. To był cały ksiądz profesor. Jego wykłady były specyficznym połączeniem nieco staroświeckiej, ale bardzo gustownej elegancji, precyzyjnych analiz, wytrawnych komentarzy i celnych puent. Z wrodzonym sobie dowcipem punktował niekonsekwencje i sprzeczności, ale przy tym zachowywał ogromną życzliwość i zrozumienie wobec każdego studenta. Promował wiele prac związanych z historią lokalnego kościoła. Zwracał baczną uwagę na sformułowania. Kiedy ktoś przykładowo pisał, że na przykościelnym cmentarzu zmarłych są groby fundatorów, mówił, że na cmentarzu są zazwyczaj zmarli, a innych lokatorów tam nie ma, więc nie trzeba tego dodawać. Gdy ktoś inny rozwijał wątek o hordach krzyżaków rabujących na Pomorzu, polecał, by sięgać do innych źródeł niż Henryk Sienkiewicz. Dokładnie wiedzieliśmy, którego dnia profesor uczy, bo przypominała o tym fajka. Jego ulubionym powiedzeniem było stwierdzenie: panowie, w kościele już wszystko było. I tym samym wskazywał, że ludzka natura w zasadzie jest niezmienna, a łaska Boża i Duch Święty skutecznie prostują to, co człowiek krzywo napisze swoim życiem. Angażował się w redagowanie lokalnych pism kościelnych, był prelegentem podczas licznych sympozjów jako wyjątkowy znawca Kościoła Gdańskiego. Przez kilka lat ksiądz profesor był administratorem parafii Matki Bożej Bolesnej w Gdańsku, ale jak sam pokornie i odważnie przyznawał, administrowanie nie było jego żywiołem. Niemniej jednak pod jego proboszczowskim okiem kilku księży stawiało swoje pierwsze kroki w kapłaństwie. Są także dzisiaj tutaj obecni. Nie można zapominać jeszcze o jednym, bardzo ważnym wymiarze posługi księdza Alojzego. To zaangażowanie w odnowienie i budowanie relacji między środowiskiem gdańskich katolików skupionych wokół biskupa Karola Marii Szpleta, którzy tuż po II wojnie światowej wyjechali do Niemiec, a diecezją gdańską. Temu projektowi służyły m.in. doroczne spotkania w Gemen w Nadrenii Westfalii na zamku organizowane przez środowisko Adalbertus Werk od 1947 roku. Podczas jednego z takich spotkań wielokrotnie słyszałem cenne świadectwa o księdzu profesorze, który cieszył się i w tym środowisku dużym autorytetem. Ksiądz Alojzy ostatnie 40 lat życia związał z gdańską Żabianką i parafią Chrystusa Odkupiciela. Był świadkiem powstawania dwóch parafii. Na jego oczach rodziły się wspólnoty, które dzisiaj przychodzą Aby pożegnać swojego duszpasterza. Tutaj realizował swoje powołanie kapłańskie, uczestniczył w życiu duszpasterskim, a jednocześnie wykładał w seminarium i podejmował posługę kapelana w porcie lotniczym. Prowadził słynne msze święte dla dzieci, które w środowisku znajdowały szeroki oddźwięk. Zawsze służył radą, cierpliwie pomagał w konfesjonale, głosił krótkie i treściwe kazania, zawsze przygotowany, odpowiedzialny, punktualny. Kiedy odwiedzaliśmy mieszkańców z wizytą kolędową, wielu ludzi pytało o profesora. Identyfikowano go jako człowieka, który wrósł w żabiankową społeczność. To tutaj przeżywał złoty i diamentowy jubileusz kapłaństwa. Pamiętam ten dzień, myślę, że wszyscy kapłani go pamiętają, zwłaszcza z dekanatu przymorskiego, że to był jedyny dzień, kiedy ksiądz profesor stracił czujność. Został wyznaczony na wieczorną mszę świętą i niczego nie podejrzewając, bo miała być to niespodzianka, przyszedł, jak miał w zwyczaju, znacznie wcześniej do zakrystii. Powoli zaczęli napływać kapłani z dekanatu przymorskiego. Potem pojawił się ksiądz biskup Zbigniew i ksiądz profesor robił coraz większe oczy i potem w swoim stylu, kiedy mieliśmy wyjść do ołtarza, zapytał, czy dzisiaj jest bierzmowanie. Taki był ksiądz profesor. Od ponad roku zdecydowany ubytek sił nie pozwalał księdzu profesorowi na aktywne uczestnictwo w życiu parafialnym. Jako mieszkańcy plebanii widzieliśmy, jak stopniowo gasł, ale wciąż zachowywał jasność umysłu i tak bardzo charakterystyczny dla siebie dowcip. Kiedy pewnego wieczoru odwiedził nas ksiądz arcybiskup i usiedliśmy przy wspólnym stole, zrobiliśmy małe wprowadzenie i powiedzieliśmy, że ksiądz profesor to taki wyjątkowy profesor i wyjątkowy kapłan, bo wrósł w ziemię gdańską, tutaj się urodził, praktycznie nieopodal. I to człowiek, który wszystkie sakramenty przyjął w katedrze oliwskiej. I wtedy profesor popatrzył z takim błyskiem w oku, jak to miał w zwyczaju, i powiedział jedno zdanie: małżeństwa nie. To też był ksiądz profesor. Ostatnie kilkadziesiąt dni to pobyt w domu opieki Caritas na Fromborskiej w Gdańsku. Profesor, choć otoczony bardzo dobrą opieką i odwiedzany, miał nadzieję, że powróci jeszcze do domu. Powrócił, ale do domu ojca. W sobotę 15 lipca, w dzień poświęcony Matce Bożej, jak przystało na rasowego historyka w rocznicę bitwy pod Grunwaldem. W 66 roku kapłaństwa i 90 roku życia. Śmierć przyszła spokojnie. Zapukała do serca w letni, słoneczny dzień. Żegnamy Cię dzisiaj, księże profesorze, i będziemy Cię jak starą dobrą pieśń, jak wyjątkową księgę zapisaną bogatą historią Twojego życia i łaską Chrystusowego owocnego kapłaństwa. Księgę ilustrowaną gorliwą posługą, setkami zdarzeń i anegdot. Nie odstawiamy tej księgi na półkę, żeby się nie kurzyła, ale chcemy do niej raz po raz sięgać, aby Twoimi oczami zobaczyć ludzi dla Ciebie ważnych. Przedwojenny Gdańsk, młodą i dynamicznie rozwijającą się gdańską diecezję, świętowojciechowe Gniezno, soborowy Rzym i wreszcie tutaj, naszą Żabiankę. Chcemy zobaczyć w tej księdze również wiele Twoich zwyczajnych, wypełnionych posługą kapłańskich dni, w których rozbrzmiewały dźwięki klasycznej muzyki, którą tak bardzo ukochałeś. Całe życie mówiłeś o historii, nauczycielce życia. Ale dzisiaj możemy powiedzieć, że również i sam tę historię tworzyłeś w wymiarze naszej gdańskiej archidiecezji. Śmierć przyszła w upalną godzinę miłosierdzia, w rozświetlone słońcem popołudnie. Wtedy stanąłeś przed Chrystusem Odkupicielem, zmartwychwstałym Panem historii. Dlatego dzisiaj chcemy modlić się słowami pogrzebowej sekwencji. Promienny Chryste, boski Zbawicielu, jedyne światło, które nie zna zmierzchu, bądź dla tej duszy wiecznym odpocznieniem, pozwól oglądać chwałę Twej majesty. Amen.